No nie zrobię tego. Cześć, siemanko, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii przebudowy kurnika. Jak widzieliście, już zaczęłam odkręcać tą płytę. Tylko oczywiście są problemy. Już Wam pokazuję, o co chodzi. Tak, rosół jak zwykle, jak zaczynam gadać, to się zaczyna wtrącać. Słuchajcie, no jak zawsze, 4 wkręty, tutaj jeden i tutaj 3, które nie chcą wyjść. No i nie wiem, co mam zrobić. Będę chyba musiała po prostu wyrwać tą płytę. Tylko teraz nie wiem, czy mam taki kawałek, żeby potem to ewentualnie jak obetnę zasklepić tutaj. No jest to teraz wyzwanie dla mnie. Może macie jakiś patent, jak wkręty nie chcą wyjść, no bo próbuję wkrętakiem. Tutaj z całej siły. Teraz jedną ręką to oczywiście się nie da go zluzować, ale no próbowałam i ledwo udało mi się go ruszyć w jakikolwiek sposób. Także nie wiem, chyba pozostaje mi po prostu wyrwanie. Niestety to aż dotąd jest, także jakieś, nie wiem, z 20 centymetrów Płyty potem mi będzie brakowało tutaj, jak to wyrwę. No bo będę musiała to pewnie obciąć, bo podejrzewam, że zrobią się tam spore dziury. Tak w ogóle to laski, które nagrywają, powiedzcie mi, jak wy tak ładnie wyglądacie na tych filmach. Bo ja to wiecznie jakaś kurde zmordowana tutaj w tym wszystkim. W tej chwili już nie mam siły, bo kurczę słońce tak daje, tu w cieniu jest fajnie, przyjemnie. Ale na słońcu to po prostu już tęsknię za tymi chłodami, które były wcześniej. Prawda? Roksiała? No pewnie. Ojejku, to będziesz mi wchodziła na oko. No niemożliwe. No. Roksiu. Mordko, daj mi wstać. No muszę wstać, bo mi nie daje powiedzieć. No ja nie daję rady jakoś, zawsze jakaś zgrzana, zdyszana, z jęzorem wywalonym, sapiąca do mikrofonu. <laughs> Ja wiem, wiek i dusza robią swoje też. No ale mimo wszystko. No nic, no kurczę, trochę mnie rozwaliły te wkręty teraz, bo myślałam, że to pójdzie gładko. Akurat demontaż tej płyty miałam nadzieję, że będzie łatwy i przyjemny, a tu jak zwykle problemy. No nic, nie wiem, chyba może spróbuję jeszcze szlifierką to jakoś, żeby tam jak najmniejsze straty po prostu porobić. Może jak obetnę te łebki. Chociaż wątpię, że mi się to uda, bo one i tak są ten jeden, co mi się udało trochę wykręcić, to jest spoko. Ale te trzy siedzą tak głęboko, że nawet jak szlifierką tam dojdę, to poharatam tą płytę. Także nie wiem, spróbuję po prostu to na siłę wyrwać. No i co będzie, to będzie. Najwyżej będę musiała uzupełnić to kawałkiem płyty. Skądś, nie wiem skąd, bo w sumie mam tych płyt w tej chwili tak na styk z tego, co bym chciała robić, te gniazda automatyczne, tak, bo dzisiaj w końcu jest czas na zrobienie gniazd. I tak sobie stwierdziłam, że jak już robię te gniazda, to zrobię je tak zwane automatyczne, czyli gniazda, które kura znosi jajko i ono sobie się zsuwa niżej, tak żeby kura nie miała do niego dostępu, bo po pierwsze w razie gdyby któraś z nich chciała zacząć dziobać jajka, tak się u mnie też czasem zdarzało, chociaż nie było to jakieś nagminne, no to one nie mają dostępu do tych jajek, a po drugie jajka są zawsze czystsze, szczególnie w takim małym kurniku jak ten nasz, nie widać go prawie stąd, który jest naprawdę no malutki. Kura jak wchodzi z błotnistego podwórka, to no nie ma siły, żeby tego błota nie zaniosła do gniazda. Także tak chcę spróbować właśnie z tymi gniazdami, zobaczę, jak mi to pójdzie. No i tak jak mówiłam, to wszystko będzie robione w sumie bez żadnego projektu. Mam coś tam w głowie, ale będę po prostu przypasowywała sobie płyty i tak dalej. To wszystko w miarę robienia, bo nie wiem, nie mam po prostu jakiegoś tam takiego konkretnego planu na to. Także za chwilę się widzimy dalej, spróbuję tą płytę wyrwać teraz.
Tak jak się spodziewałam, nie dałam rady wyciąć tego wkręta. Musiałabym i tak tutaj wjechać ostro w tą płytę, dlatego tak jak widzicie wyrwałam. No i oczywiście, tak jak się też spodziewałam, powstał taki duży ubytek. No ale nic, to jakoś jestem w stanie jeszcze tutaj sobie poradzić z tym. Najważniejsze, że cała reszta jest ok. No i wycięłam te wkręty, które tutaj pozostały, już żeby nie haczyły w niczym. No i tak to wygląda w tej chwili. Teraz muszę rozmontować prawdopodobnie ten wywiecznik, to okienko tutaj, znaczy okienko, no wywiecznik, to jest wentylacja. I dostać się do tej płyty, żeby móc ją dociąć tak jak tam będę chciała.
Dobra, wycięłam tutaj to miejsce na wybieranie jajek. No i tak, myślałam, że zdążę przed tym, zanim kury się zabiorą za znoszenie. No ale niestety, <laughs> one już szukają miejsca. Tam za tym kartonikiem z tyłu co jest, tam widać ogon Pipi wystaje. Też już znosi jajko. No, nie jest to może najrówniej wycięte na świecie, ale tak jest. Aha, i teraz tak, to co wycięłam tutaj, to będzie taką półeczką właśnie do tego, żeby tam jajka mogły sobie czekać na wybranie. Tak sobie to wymyśliłam. Ja już zamocowałam w środku tą płytę pod gniazda, tam gdzie kury mają znosić i chyba za chwilę będziemy mieli szansę zaobserwować, czy to jest dobry kąt, bo tam siedzi kurka, widzicie? Także zobaczymy. Ja im dam teraz trochę czasu. Zobaczę, czy to faktycznie ten kąt jest dobry. Bo już to jest tak jest ustawione wszystko, ja wam tego nie nagrywałam, bo jakby mocowałam to od strony środka kurnika, więc tak z nagrywaniem tego nie byłoby tak wygodnie. Nie miałabym się tam jak pomieścić, dlatego zrobiłam to i chciałam wam pokazać w sumie, jak to wygląda, ale kury zaczęły mi się pchać po prostu nagminnie do kurnika i widać ewidentnie, że chcą znieść jajko, więc chcę im to umożliwić teraz, dlatego na szybkiego tam po prostu zamontowałam tą płytę, tą podłogę w gniazdach jakby i no i zobaczę. Na razie jeszcze nie mam obudowane tej półeczki na jajka, ale już jest jakby ten kąt zrobiony, więc zobaczymy, czy ten kąt jest odpowiedni, czy te jajka się dobrze są w stanie sturlać stamtąd. No nic, jak kury zniosą, to Wam pokażę, jak to wygląda. To jest zawsze taka masakra, wiecie? Człowiek idzie na przerwę robić obiad, zje ten obiad, potem wiadomo, chwila odpoczynku, jakaś kawa i wychodzę i już jest 18. I ten dzień znowu tak szybko zleciał. No nic. Oczywiście rosół musi mi wchodzić w słowo. Już Wam odwracam kamerę i zobaczymy razem, co tam, czy tam są jakieś jajka, jak to wygląda. Tak sobie zastawiłam tutaj. Nie wiem, czy będę potrzebowała dwóch rąk do otworzenia tego. To jest po prostu tymczasowo. Zaślepkę taką zrobiłam, żeby po prostu kury nie wyszły mi tędy. Już otwieramy. Już wszystko mi tutaj. No i jak to jest? Aha, bo tutaj miałam taki karton położony, ten karton, w którym one normalnie jajka znoszą. I on się po prostu cały zsunął w dół. I wygląda na to, że jest jedno jajko tutaj zniosły. To jest to sztuczne. Bo teoretycznie wyglądać to powinno tak, że jak one zniosą, to takie jajko sobie spada tutaj w dół. Czekajcie, o, zwykłe jajko. Coś takiego. Tu muszę jeszcze zrobić coś, żeby one tak może nie stukały o to.
Ale generalnie zaraz idziemy do środka, zobaczymy, pokażę Wam, jak to wygląda od środka. Ok, generalnie wygląda to tak, że ta podłoga od gniazd jest pod lekkim kątem po prostu, tak to widzicie. Mówię, teraz chwilowo miałam zostawiony im ten kartonik, do którego one zawsze nosiły się, ale to najwidoczniej coś tam im do końca nie grało. Pipi zniosła tutaj jajko po prostu. Będę musiała tego przypilnować, żeby one no tutaj miały jakieś komfortowe miejsce do znoszenia tych jajek, ale się cieszę, że chociaż jedno jajko zostało zniesione, to już jest dobry znak. Będę musiała tutaj jakoś pomyśleć nad tym. No dobra, teraz głównym tutaj zadaniem, które mam, to jest zrobienie po prostu tutaj, w tym miejscu, o, tu, gdzie jest ta półeczka płaska na jajka, musi być taka po prostu taki daszek, jakby no ścianka, która spowoduje, że one nie będą miały dostępu do tego. Zaraz coś będę myślała na ten temat. No ale tak jeszcze chodzi mi o to właśnie, jak kura tutaj znosi to jajko, tak, to, że to jajko po prostu będzie sobie tam leciało i stamtąd będę od tamtej strony mogła te jajka wybierać sobie. Jest 19:20. Już całkiem ciemno. Znaczy całkiem. No ja jeszcze widzę, ale kury na pewno już nic nie widzą. Skończyłam pracę. Znaczy nie skończyłam. Nie skończyłam, nie zrobiłam wszystkiego, co chciałam, bo po prostu nie zdążyłam. Musiałam kurom dać już wejść teraz do środka, bo no jest ciemno dla nich, to po prostu już jest czas, kiedy one powinny być dawno na grzędach. A wiecie co, jak tak się człowiek spieszy, to zawsze takie rzeczy się... No nie idzie to tak szybko, jakby się chciało. Tak, rosół. O, zapaliłam latarkę. Próbuję wskoczyć na grzędę. Ale właśnie jest tak ciemno, że już nie za bardzo mu się to udaje nawet. Nie wiem, chyba dzisiejszą noc po prostu spędzą tak gdzieś tam na siedząco i tak dalej. Nie jestem w stanie im teraz jakoś pomóc. Kochani, chciałam Wam tylko powiedzieć tyle, że w tym odcinku to już wszystko, pomimo tego, że nie udało mi się zrobić pracy, którą sobie zaplanowałam na dzisiaj. Zawsze ten dzień jakoś dziwnie, szybko ucieka. No i te dni są po prostu tak już krótkie w tej chwili. O, dobra. Frodzia trafiła na grzędę w końcu. Te dni są takie krótkie, że po prostu ciężko jest Nadążyć za wszystkimi obowiązkami. Niestety, choćby się chciało, to niektórych rzeczy nie da się przeskoczyć. Tak jak mówię, ja tą grzędę, mówię, to gniazdo robię nie według jakiegoś projektu, tylko po prostu sama sobie coś tam wymyśliłam i staram się wykonać to tak, jakbym chciała. Tak jakbym chciała, tak jak myślę, żeby było dobrze. Widzicie, już mi się nawet język plącze dzisiaj. No ale no nie jest to takie proste, żeby to tak funkcjonowało dobrze i żeby ta praca nie była potem, żebym nie musiała jej powtarzać. Dobra, moi mili, dziękuję za dzisiejsze oglądanie, za wszystkie łapki, komentarze. Dziękuję, że jesteście. Ja kończę, bo straszliwie gryzą mnie komary. Idę się wykąpać i no i już dzisiaj chyba po prostu trzeba zrobić wolne. O, kury zaczynają się orientować, gdzie jest grzęda. To się cieszę. Dobra, zostawię im tu jeszcze na chwilę tą lampkę włączoną. No i niech sobie idą spać. Dzięki, na razie.